Siemaneczko, cześć. Witam Was serdecznie po krótszym, dłuższym czasie. Spaceruję sobie piękną drogą nad morze. Idziemy szukać, zobaczymy, co w piasku piszczy. Zobaczymy, co znowu, znowu uda się znaleźć. Czym plaża mnie zaskoczy, czym Was zaskoczę. Ja. Uff, zaraz będę, także czekajcie na pierwszy sygnał, czekajcie na pierwsze fanty. Nie mogę się doczekać, bo, bo dawno nie chodziłem. Trochę na głowie było, ale się skończyło. <laughs> Idziemy szukać. Trzymajcie kciuki. Pierwszy niewyraźny sygnał taki e, poza śmieciami. No i mamy serduszko. Pierwszy to jest serduszko, odpadło może jakieś bransoletki albo czegoś. Nie jest to żadne złotko ani nic, jest to zwykły szajs metal, ale jest serduszko, także jest fajnie. Cieszę się, że udało się już coś trafić. Mamy pierwszy sygnał na kasiurkę dzisiaj. Teraz zobaczymy. Powiem wam, że strasznie twardy piasek jest, jest wykopany. Strasznie twardy piasek jest i ciężko się w nim kopie, jak jest coś głębiej. Także zobaczymy. Słyszę, że jest moneta. Ale stara moneta. Co tu mamy? jeden euro na dzień dobry. Także startujemy z Eurusem w słoneczku, jeżeli chodzi o kasę. No i szukamy dalej. Jest kolejny sygnał na monetę. Albo coś większego. Coś wyż, wyżej bijącego. No zaraz zobaczymy. Tu chyba jest, chyba mam. Ale leci prosto w nogi. No i jest. pięćdziesiąt centów. Teraz mamy. Fajnie. Tu, gdzie leży cewka, wykopałem pięćdziesiąt centów. A tu już mam następny sygnał. Czy się komuś z kieszonki sypnęło może? Zobaczymy zaraz. I, i mamy dwadzieścia centów. Czyli siedemdziesiąt centów w sumie. Sprawdzimy. Jakieś śmieci są.
Ciężko stwierdzić, co to. Jak ktoś siedział, to mógł wyrzucać i kapsle i wszystko. No zaraz to pokopię i zobaczę, ale najprawdopodobniej śmieci, więc nie będziecie tego widzieć. Sygnał dwanaście i ja mam przyspieszone bicie serca, nie? I, i zobaczcie, jaka dupa. Widzieliście ten rant? Widzieliście, jak ten kapsel się świecił? Ja cię kręcę, no a na dwanaście trzynaście już obrączki kopałem. Ale serducho zabiło. <laughs> Wow. No i jest kolejna moneta pod samym piaseczkiem. Chyba mamy ją w sitku. A, jest coś drobniejszego. Co mamy? dziesięć centów tym razem. No i next one, słuchajcie, następny wysoki, ale pokazuje mi, że jest głęboko ten sygnał. Tu go mamy. Wykopany. Czyżby to był kapsel? Nie. No gdzie jesteś? Jest. Co mamy? pięćdziesiąt cenciorów. Że jest jeszcze pięćdziesiąt centów następne. Powoli, dyszka do dyszki, jak to się mówi, i coś się uzbiera. Schyliłem się tylko tutaj, nogą machnąłem raz i kolejny eurus. Jest fajnie, zobaczcie. Piękna pogoda, pusta plaża, także można chodzić. Sezon się skończył jako taki, bo dzieciaki wróciły do szkół, także na pewno będzie mniej wczasowiczów i będzie można spokojnie przeszukać te wszystkie plaże tutaj. Słuchajcie, teraz piękny, czysty sygnał szesnaście. A na szesnaście co wychodzi z dołeczka? dwa euro. Na szesnaście wychodzi dwójaczek, także jest fajnie. I od razu obok dwójaczka dość wysoki sygnał, może na jedynkę jeszcze. Chyba nie mam. A mam coś, patrzcie. Czyli mamy tak. Mamy pięćdziesiąt centów. I tu mamy dalej sygnał jeszcze jakiś. Zobaczymy, czy wejdzie od razu. Nie jestem pewien. Patrzcie, jest następny eurus. I I dalej jest sygnał. Tu nic nie ma. Na środku może wejdzie. O, jest. Czyli mamy jeszcze jeden sygnał w sitku. I wyszło jeszcze, moi drodzy, dziesięć groszy. Czyli w sumie tak naprawdę dołek przy dołku wyszły nam trzy sześćdziesiąt. Także jest fajnie. To jest fajny wynik z powiedzmy jednego dołka, no bo tu jest dziesięć centymetrów różnicy, więc jeżeli chodzi o odległość. Ktoś siedział, komuś się wysypało. No i więcej tu już nic nie ma. No dobra. Zasypujemy ten dołeczek i szukamy dalej. Fajnie, no. To jest fajne, fajne trafienie w jednym miejscu. Mocny, wyrazisty sygnał pod samą wydmą. I co to będzie? To będzie kasa. To będzie pięćdziesiąt centów kolejne. Zobaczymy, może jeszcze coś tu będzie oprócz tych pięćdziesięciu centów. Nie ma. Nie. Nic więcej nie będzie. Trzeba się odwrócić i w kierunku morza. Także ja lecę w kierunku morza. Mamy szesnaście, sygnał równiutki na kolejnego dwujacza. Coś weszło, ale tam jeszcze coś jest. Patrzcie. Jest dwujacz. Wygląda, jak byłby jeszcze jeden. No i chodź teraz. Tu mam jednego. I tu mam drugiego. Patrzcie, dwie dwójki z dołka. Jaki farcior. Tak jest. <laughs> Super. I jest sygnał na Eurusa albo na pięćdziesiąt centów. Zobaczymy. Kopnięty. Ani na to, ani na to. Się chyba jakiemuś psu zerwało, wiecie? Czekajcie. To jest takie... No, to jest chyba z obroży zerwane psu jakiemuś. Się odkręca i tu powinna być jakaś kartka z adresem albo z numerem telefonu. Dokładnie. Że jakiś pies stracił, nie? Z uszczelką. No. Zobaczymy. No i mamy sygnalik. Bardzo ładny na kaskę.
I w sitku. Na ile? A już widzę. Na pięćdziesiąt centów. Sygnał na pięćdziesiąt centów. Fajnie, kurczę. Trzeba coś tych drobnych tu poszastać. Fajnie, szkoda tylko, że nie ma biżuterii żadnej, nawet tej takiej, wiecie, byle jakiej. O, tu mam jakiś sygnał. Stałe dziewiętnaście. Wyszło. dziesięć centów jeszcze weszło. Czy coś jeszcze jest? Nie, nie ma. Dobra. To ja w stronę morza idę. Wysoki sygnał i patrzcie, mamy to dzisiaj. Mamy pierścionek. <laughs> Jest. A już się mam niedługo zbierać. Jest pierścionek. Eee, dajcie mi się przyjrzeć. Chyba srebro z tego co widzę. Z jakimś tam kamyczkiem plastikowym. Także to jest nasze teraz, teraźniejsze trafienie. Super. <laughs> Mam sreberko. Jest! Jest, jest, jest. Uhu. <laughs> Jest. Stałe dwadzieścia jeden. Kopiemy Eurusa. Jeszcze raz, powtórka. I jest w sicie. No i jak powiedziałem, tak zrobiłem i mamy Eurusa. <laughs> Ale jestem zadowolony, powiem wam, dzisiaj krótki wypad, bo dzisiaj takie dwie godzinki tylko z rana. O, patrzcie. Mamy szesnaście na dwójkę. Takie dwie godzinki. No gdzie jesteś? O, teraz chyba jest. Tak. <laughs> I mamy dwójaczka, patrzcie. Super. <laughs> Ja powiedziałem ci takie szybkie dwie godzinki, nie? I powiem wam, że jest mega, mega jestem zadowolony jak na ten moment. <laughs> Wow, naprawdę. Tak na dwie godzinki można chodzić. Kaska, pierścioneczek. Jest naprawdę, naprawdę super. Tu będzie jakiś kapselek albo coś takiego. Będzie śmieć w każdym bądź razie. Tu mamy jakieś takie... A to jest chyba od jakiegoś zamka albo od zapięcia, no od karabinczyka.
dziewiętnaście, dwadzieścia, dość głęboko. Nie wiem, czy to wykopię. Zobaczymy, czy wyszło. Nie. Dobra, pomożemy sobie pinpointem w takim razie. Jak wykopię, to zaraz wam pokażę, co mam. Zaraz zobaczymy. Jest kaska, nieduża kaska, ale jest. Mamy dziesięć centów. Sygnał na kasiorę. Kasiura, kasiura. I nie ma. O, sitko. Kolejne dziesięć centów. Coś jeszcze w okolicy. Czekajcie, tak. Zaraz zobaczymy. O! Mamy. I mamy w sitku. <laughs> Mamy euruska. To jeszcze kawałek sobie podejdziemy razem i zobaczymy, czy coś tu pyknie, czy nie pyknie. Podchodzimy pod samą wydmę. Przy wydmie cisza. Nic, co by mnie interesowało. No i dobra, i w kierunku morza idziemy. Kawałek przejdziemy sobie na żywo razem. No na razie mam czas tylko na takie krótsze wypady. Więc będą takie krótsze wypady, czy krótsze wypady, no, no dwugodzinne. Jak się jeździło na nockę, to się jeździło na cztery, pięć, czasem sześć godzin. Wszystko zależy, wiecie, na ile nam siły pozwolą, nie? Na razie takie będą po dwie, trzy godzinki wypady. No i zobaczymy, co tu się będzie w ogóle kręciło z tych wypadów. Mam trochę plaż. W tym roku jeszcze mam zamiar parę dzikich plaż zahaczyć. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i nic, widzicie, czysto. Nawet śmieci za bardzo nie ma. Czyściuteńko, cichuteńko. To jest ogólnie plaża, tu gdzie teraz chodzę, taka plaża dla psów i dla nudystów. Także i tak jestem w szoku, że kasiura jakaś jest. Muszę ją wypadać ewentualnie ze spodni, z kieszeni, jak się przebierają.
No cichutko, no nic nie ma, nawet kapselka nie ma, widzicie, żeby wam pokazać. Idę, idę i cisza totalna w słuchawkach, ale to dobrze. W sensie dobrze, że czysto, nie? szesnaście, siedemnaście. Powiedziałem, że dwójka, ale dwójka to nie będzie. Gdzie śmieć jakiś. No. Śmieć, którego nie mam, coś małego. <laughs> Tu jest coś. To jest chyba kawałek kolczyka pęknięty, wiecie, metalowy. Tak. Tu jest magnes, takiego kolczyka jak teraz znalazłem, taki cienki, gruby, okrągły, na magnes był zapinany. To jest to. To jest element takiego kolczyka, ale to jest zwykłego jakiegoś szajs metalu. Żadne to srebro, ani nic takiego. Tego jeszcze nie znalazłem. Znalazłem zakopaną parę sandałów dziecięcych. No, nie wiem. <laughs> Jeszcze sandałów nie znalazłem na plaży. <laughs> Biły zapięcia pewnie od nich. No trudno, ktoś zgubił, ktoś będzie, ktoś płakał. Nic się nie poradzi. Na sam koniec, słuchajcie, kopiemy starego Eurusa. Wykopię to i zmiatamy stąd. Koniec tego dobrego, będziemy się podsumowywać. Czy to będzie ten stary Eurus, tak jak powiedziałem? <laughs> Nie, ale wow, no nie. Kapsel od wody. Ale wow, to miał być stary jeden euro stare. <laughs> No trudno, dobra, tym kapslem od wody kończymy dzień dzisiejszy. Idziemy wyrzucić śmieci, idziemy się podsumować. No i jestem w drodze do ławki, w której się, przy której się, na której się w sumie podsumujemy. Mega jestem zadowolony, powiem wam, mega, <laughs> mega, mega. Eee, byłem na plaży jakieś dwie godziny mniej więcej. Tak, no dwie godziny, dokładnie dwie godziny na plaży. I zaraz wam pokażę, tam kieszeń mi brzęczy. <laughs> Śmieci już się pozbyłem, było sporo kapsli, ale na szczęście tylko kapsle, żadnych innych dziwnych rzeczy nie było, nic dziwnego innego nie znalazłem. No może poza parą zakopanych sandałów dziecięcych. Mam nadzieję tylko, że pod nimi nie ma żadnego <laughs> dziecka zakopanego. Idę tu tam zaraz ławeczkę w cieniu, podsumujemy się na niej, pokażę wam, co udało mi się przez te dwie godziny znaleźć. I na razie taki to format będzie, w sensie, że no format, w sumie format się nie zmieni, tylko mój czas spędzony na plaży. Chcę wam pokazać troszkę więcej szukania za dnia, nie w nocy, bo No bo w nocy jak to w nocy, za dużo nie widać, trzeba świecić latarką, nie ma tego efektu. To nie jest to, także mam jeszcze jakieś piętnaście dwadzieścia metrów do ławki. Zaraz się podsumujemy, zaraz zobaczycie, co znalazłem. <laughs> No i pach, to jest nasze podsumowanie, patrzcie. Tyle udało mi się kasiury znaleźć. I tu mamy nasze jeszcze drobiazgi, biżuterię. Także zaczniemy od kasy. Tu mamy dwójeczki dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia, pięćdziesiąt, dwadzieścia, dziewięćdziesiąt, yy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, dwadzieścia jeden, sześćdziesiąt. Myślę, że to naprawdę <laughs> fajny wynik jak na dwie godziny. Wychodzi po dziesięć pięćdziesiąt na godzinę, na rękę, bez podatku, co najważniejsze. No i patrzcie teraz dalej. To jest to nasze serduszko, które wcześniej na samym początku w sumie wyszło. Tutaj mamy tę, tą kapsułkę z adresem, z numerem telefonu, jakby się pies zgubił, kawałek połamanego kolczyka. No i nasze sreberko, nasz pierścionek srebrny, który jest naprawdę dość masywny, spory i fajny. Widziałem, że punce są, wszystko jest, także jestem mega, mega zadowolony. Naprawdę powiem Wam, e, kozak, wyjście naprawdę mega, mega czaderskie. E, Jeżeli nie robicie tego, subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.